Ja pierdolę, poważnie. Normalnie można gierkę zajebać z dziewczyną Arquela. O tym marzyłem zawsze za 8 dolarków. Zagraj z nią? Nie no. Tragedia. Dobra. A do FIFA musimy wrócić później. No to co, szaszki, nie? Czy ogarnę kiedyś to migotanie? Ale migotanie już jest częścią streama, jest jak brat. Jakby go nie było, to byś zatęsknił za nim. Brakuje jednego człowieka.
A stacja nie gra?
Nie, nie, ona powiedziała, że nie chce.
Paramaxil powiedział, że nie chce z Dystazją.
A czemu?
No właśnie, czemu?
Bo nie szanuje kobiet.
Ej, kolego!
Ja jestem homoseksualistą akurat. Nie lubię dziewczyn. Znaczy nie no, nie lubię z dziewczynami grać w gry, bo
No po tej grze zmienisz zdanie, zobaczysz.
Dobra, ma ktoś jakąś propozycję? Oprócz Patiro, Vera, Gucia,
Evron.
Evrona.
Może Your Queen.
Your Queen też dochodzi. Nie no, Evron napisał, że nie będzie grał. W sensie chciał grać wczoraj, dzisiaj napisał, że pasuje. No co zrobisz?
Ajajaj.
Taki z niego jest Evron.
A Stazja chciała grać, czy nie? Ja mogę z nią zagrać, no.
Dobra, bierz Blackfire Ice'a.
O, albo Bagietsona.
Albo Bagietę.
O, nie wiem, nie wiem.
Dobra, czy Zony chce grać?
Bagieta wydaje mi się dodałby takiego temperamentu do rozgrywki.
No ja bym z chęcią rozkurwił wszystkich lamusów z Bagietą. Ja bym grał z Bagietą.
Zagrał, no.
Bagieta to jest przechuj przecież, w Pumela.
Dobra, bierz tę Stazję.
A to nie ona rozwala?
Nie, nie, nie.
A, o cholera, pułapkę mamy.
Oj, oj, oj! O, ale zodplayowała nas, dobra, ograny.
Dawaj, xayoo, xayoo!
O, ryba się
Gdzie jest xayoo?
ma.
Patrz, dobra,
Ej, dobra.
No.
Wszystkich innych.
Ale łatwo, ograni. Nie, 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 nie.
Nie no, Paramaxila, Ja pierdolę.
No zostaw mnie.
Stazy, no. Bela, nie bądź, dobra.
Solidarność jajników.
No i to rozumiem, rzeczywiście ryba wygrała.
No mówiłem.
Kozak.
Ale prezenciku nie ma.
Jak nie ma? jest Prezencik.
Jak to nie?
Nie, teleporta dostałaś.
Weź R, weź R. Nie, jest prezencik.
No
Jest prezencik? Ale to z wcześniej było.
Ja wierzę, ja wierzę.
Nie, to na pewno prezencik jest wcześniej.
Tak, dobra!
O nie.
Nice, nice.
Ja pierdolę. Ty, no znowu krwią napisane. Ja nie gram, kurwa, podróżnikiem.
Dobra, i co teraz? Ja tu jeszcze mam?
<laughs>
A nie mogę odpalić tego kurwa projektora jebanego? Co tam masz kurwa u siebie?
Muszę ogień zajebać.
Jak ogień?
O kurwa, zgasiłem go. Pal się. Można go wziąć? Może ten? Nie. No mam wziąć jakiś ogień na dół. Guiding light. Nie, no nie mówcie, że idzie jakiś gruby. No ja pierdolę. Poczekaj, ja muszę sprawdzić na... Da się pauzę dać?
Ale co, pauzę po co ci?
Idę sprawdzić na Steamie, jakie ma kategorie ta gra, kurwa, bo jak horror to nie gram. Horror ma, no ma horror, widzowie. Ma horror. Mapka?
To mapka, no mam mapkę.
Po schodach, tak?
No nie wiem, kurwa, no chyba tak.
Ty nie, no widziałeś, kurwa, coś przefrunęło. Dajcie szota, no przysięgam. Co jak klucze. Ja pierdolę.
Kto mi przywalił, no.
No nie, no co to był za zasięg, kurwa,
No spierdalaj, no.
Ty jesteś jebnięty gościu. Co ty zrobiłeś?
Się kurwa nie ruszysz, frajerko.
Ostatni raz na łeb.
Waltę frajerko, czemu mnie bijesz? Te kurwę bij. Przepraszam, nie chciałem.
Nie no, frajerze.
Nie no, nie chciałem. Dobra, ja uciekam.
Psycha siada.
No zjadła.
Pierdalaj.
Ała.
No ja nikogo nie biję, myślałem, że szukamy kluczy, a tu z pięści biją.
No i co, Luki? Uuu.
No co za
Mam xayoo, mam xayoo. Siedzi, stoi. Stoi koło niego.
Lej go, lej go!
Chodź tu. Skacze.
Nie, nie lej, nie ma kluczy.
Dobra.
Tu się dostaje za punche, punkty nie.
Nie.
Tak,
Nie, nie, tylko kluczyki chyba.
Sorry, no.
No i co?
Dobra, nie ma już.
Ojej, nie ma już! Nie ma już! Ukradnijcie dla xayoo, bo wygrywa!
500 złotych, dawaj szybko.
Nie ma, mam 7 kluczy, czaisz? Kaszana.
O,
Jeszcze jakiś teleport skamerski, no. Programów. Paweł Monitor.
Możliwe też, że jest to wina myszki, sprawdź, czy nie robi spięcia z monitorem.
Pierdolę. Nie mogę, kurwa.
Przecież ten blond świniak w chuja wali na tej lidze dla podludzi, wszystko działało normalnie, a nagle jak miał coś innego włączyć, to wyjebało PC. Pewnie ta kurwa naciska nogą na listwie i wyłącza prąd, żeby tylko nie zagrać w nic innego. Bajt na informatyków po E12 tego jeszcze nie było.
Dzięki bardzo za donejciki. Dobra. Odpalam KW Monitor. Chyba że Rek'Sai.
Wypowiedz się na temat Davida Tybijskiego zadymiarza wyłączonego prądu przez matkę i zabranego routera. Myślisz, że aniołek już spi i się nie obudzi, czy matka ustąpi i kariera streamerska pójdzie do przodu?
Dzięki Piździak za 2 dolarki. Uważam, że matka ustąpi i kariera streamerska nie pójdzie do przodu. To są moje typy. <laughs> Jakbym miał zgadywać. Nie no, powiem wam tak. Nie wiem, czy David jako David ma potencjał, ale streamer w wieku 14 lat to jest duży potencjał, tylko rodzice muszą być kumaci i go, wiesz, ze szkoły, w sensie nie wyjebać go ze szkoły, ale pozwolić mu robić streamy w szkole, żeby sami go wyjebali. Wiesz, pod wybicie się dymy. Wtedy na luzie. Idzie zrobić karierę w wieku 14 lat. Bo tak. I rówieśnicy, wiesz, mówią, o, to jest Davido, co świecę robi. I starsi mówią, <laughs> taki debil młodzian świecę wali, kurwa, pajaca z siebie robi. No jest luźna, luźna sprawa. Poza tym filmiki takie na przykład. 15-latek streamy, 15-latek podrywa milfa. Proszę bardzo. Tylko to by potrzeba było naprawdę takiego patologicznego
Gościu się zapowiada lepiej niż ty.
ziomeczka. Bumbla Maba, dziękuję ci za 2 dolarki. No nie chcę mi się tego komentować, no. <laughs> Jeżeli tak uważasz, to dobrze.
Powiem tak. Jakbym miał ocenić staty Davida. Staty Davida jako streamera. Zapał? No myślę, że tak 9. 9 na 10. Ale w Inta bym mu dużo nie dał, nie? A to jest problem, że Int jest trochę potrzebny. Chociaż
Mam dzisiaj spotkanie z laską. Czy zwalić konia pół godziny przed jej spotkaniem?
nie musi.
PS dobra lufa z niej.
Bo jeżeli robisz to, co chce publika, tylko wiesz, musisz robić to, co chce publika, to jest szansa wtedy, jak masz zapał. Dzięki, wilgotny Marek. No i tak nie zaruchasz, więc możesz zwalić nawet na spotkaniu.
Checkpointa mamy. No idź gdzie, nie wiem, otworzę.
Dobra. Co to kurwa było?
Chyba co masz teraz?
Książkę.
O, a masz jakieś znaki na niej?
Tak.
No to podaj mi je.
Kwiatek. Taki kwiatek człowiek... Nie, inaczej. Dziewczyna. Ciesząca się dziewczyna z rękami w górę z kokardą na głowie. Ale bez nóg.
No, no, no.
I teraz nogi. Bez dziewczynki. <laughs> Ale z butami. Masz?
Czekaj, bo tu jest kilka książek. No, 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 jest coś takiego.
Trzeci znak? No to...
Trzeci to... No.
To co mówiliśmy, że takie o z plusikiem i stół taki.
Ten zawijas taki?
No, no, no.
No to nie ta książka, poczekaj, inny. No, co czwarte?
Andrzej Gołota się cieszy po zwycięstwie.
<laughs>
I szpagat wali. <laughs> No co mam ci powiedzieć? Taka prawda.
No, mam, powiedzmy.
No. I zszokowany.
Ale ten ma trzy nogi, kurwa.
Skurwysyn.
Andrzej go <laughs> chyba z knagą się cieszy razem.
Nie, nie, dwie... <laughs> Nie, bez knagi Andrzej.
A ostatnie co jest?
No zszokowana morda taka kartonowa. Się taka jakby z torby papierowej.
Taki domek?
No też może być, że domek, ale taki z uszami.
Dobra. To mam i aha, ja mam ci kurwa teraz powiedzieć tę drogę na tym, na odwrocie. Starting in the Far West. Musisz na Far Westie gdzieś starting.
Wez mnie na tego Foresta byczku, proszę cię byczunio mordunio, zobaczysz warto, poczujesz się jak w lesie ze mną nick na TSK Cyperno, czekam jak pies jebany na ciebie.
Siema, słychać. <laughs> Widzowie, mamy problem. Mamy problem z grą The Forest. A właściwie jest inny problem. Problem jest taki, że komputer nie domaga. I wypierdala go.
Nie no kurwa, to jest jakiś cyrk, nie dość, że mam depresję, napierdoliłem się winem, to w dodatku jak rzuciłem donatę to streama wyjebało moje życie, serio się stacza, pierdol się koronawirusie cwelu zajebany, wszystko psujesz życie każdemu HTWPLS help, slash. Marcin, ale ten wąsł wydatnia twoje wary obciągary.
Dziękuję bardzo. Otóż widzowie, obawiam się,
Channel switched.
że możemy zapomnieć o The Forestie. Nie jest to kwestia moja. Komputer. Komputer z siepałkę.